Cześć wszystkim! Dzisiaj to nie moja twórczość będzie przedmiotem rozważań. Dzisiaj oddaję wam pałeczkę. Pora na zapowiedziany odcinek poświęcony legowym mocom moich widzów. Bardzo mnie ucieszyło spore zainteresowanie pomysłem. Nawał maili ze zdjęciami waszych konstrukcji zacząłem otrzymywać dzień, dwa po ogłoszeniu eventu. Fajnie, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Do rzeczy. Mamy, o ile dobrze pamiętam, ponad 20 konstrukcji. Większość zbudowana z części Bionicle i Hero Factory, choć znalazło się też miejsce, ku mojej uciesze, na systemowego rodzynka. Przyjrzyjmy się zatem, co zbudowaliście i zdecydowaliście się pokazać. AOPL przesyła kreację o imieniu Manson. Założeniem była wariacja na temat pająków śmierci zestawów LEGO Bionicle z 2015 i założenie, że pająki po przejęciu kontroli nad biednymi mieszkańcami wyspy Okoto potrafią mutować ich w groteskowe straszydła. Manson jest elitarnym pająkiem wyposażonym zarówno w stalowe odnóża, jak i takie wstrzykujące ofierze truciznę. Mocyk jest bardzo prosty, ale podoba mi się sam koncept mutacji i idea lekkiego spersonalizowania pająków śmierci. Fear of a Duck przesyła swój revamp Makuty z 2003 roku. Przeróbek największego złoczyńcy świata Bionicle nigdy za wiele. Widać, że autor chciał zachować sporo cech oryginału, stąd pewnie prawie niezmienione stopy, barki i pancerz Rakshi na klacie. Mam też wrażenie, że dłonie są żywcem zaczerpnięte z zestawu Takanuva z 2008 roku. Ogólna sylwetka modelu nie jest zła, choć sam osobiście bardziej zabudowałbym sekcję wokół barków, bo w standardowym ułożeniu maski wygląda to trochę tak, jakby Makuta miał strasznie cienką szyję. Na broń jest fajny koncept, chociaż psuje ją odrobinę niepasujący kolor błyskawic. Kuba Player podesłał kreację o imieniu Forest Beast, a więc leśna bestia. Figurka widać wyraźnie oparta o schemat budowy Toa Hordika, wyposażona widzę w funkcje techniczne. Nie ma tu za dużo do powiedzenia, choć muszę przyznać, że pomimo niezbyt zgrywającej się kolorystyki, podoba mi się w tym mocu to, jak żuchwa smoka z Ninjago fajnie współgra z głową Hordika. Gdyby tylko te kolory lepiej ze sobą grały, wyglądałoby to bardziej interesująco, ale generalnie sam pomysł jest bardzo spoko. Dalej mamy moca od Huteru, którego kreacja jest w zasadzie całym zestawem. Mamy tu trzy konstrukcje. Figurkę bohatera o imieniu Subnect, jego zwierzaka Tegama i pojazd Notion X. Tak jak Kuba Player inspirował się Hordika, tak w mocu Huteru widzę tutaj wyraźną fascynację podwodnymi klimatami z 2007 roku, rocznika Bionicle, Mari Nui. Subnect to postać oparta o styl budowy Matoran z tamtego okresu, ale uzupełniona o elementy CCBS i rebootu Bionicle w postaci ostrzy czy maski Skull Spidera. Podoba mi się bardzo ujednolicona kolorystyka tego moca, wykorzystująca bardzo przeze mnie lubiane odcienie jasnego legowego niebieskiego. Maska pająka również tu dobrze pasuje, a turbiny na piętach podkreślają fakt podwodnej domeny postaci. Notion X, pojazd Subnecta, to machina wybitnie inspirowana takimi pojazdami jak Usanui czy podwodne sanie Toa Lesovika. Umieszczona na nim figurka wygląda całkiem fajnie, jednak moją ulubioną częścią tego setu jest Tegam. Ten mały krab jest naprawdę uroczy, a przy tym ma wyjątkowo niestandardową konstrukcję. Bardzo lubię takie mini moce, które pomimo wykorzystania ledwie paru elementów potrafią wyglądać ciekawie i efektownie. Dalej mamy bezimiennego moca od Y, który opisał go jako wariację na temat Toa Hordika. No ja tego tu szczerze mówiąc raczej nie widzę, bardziej widzę tu jakiegoś robota, cyborga, ale o dość ciekawym kształcie. Pomimo wybitnej monochromatyczności i tego morza czerni, nieprzełamanego praktycznie żadnym innym kolorem, jest w tej postaci coś interesującego. Podoba mi się prosta głowa, mająca sporo charakteru, pomimo wykonania jej z napierśnika, czyli wydawałoby się najmniej zdatnego do tego elementu. Bardzo ciekawy, ale niestety cierpiący na kiepskie obfotografowanie moc dostarczył mi Xen 217, publikujący na DeviantArcie jako Tuloxen. Jego kreacja przedstawia inteligentnego Rahi o nieco jaszczurzej postawie i sylwetce. Moc ma moim zdaniem sporo potencjału, podobają mi się zwłaszcza glatoriańskie hełmy użyte w ramach pazurzastych stóp. Jednak pstrokate tło sprawia, że zdjęć moca nie ogląda się komfortowo. Z dużą przyjemnością zobaczyłbym tę konstrukcję nieco lepiej obfoconą, bo mam wrażenie, że byłaby jednym z moich prywatnych faworytów tego zestawienia. Znacznie prostszego, bezimiennego moca podesłał J. Szargon. W zasadzie jest to pozbawione maski połączenie starszej i nowszej wersji Toa Lewy ze wznowionego Bionicle. Jakkolwiek podobają mi się nawet opancerzone nogi, to reszta konstrukcji raczej nie przykuwa uwagi, ale wierzę, że w przyszłości rozwiniesz się mocersko i zaprezentujesz coś ciekawszego. Przeróbki zielonych postaci to jakiś wybitnie popularny trend w tej pierwszej edycji moców od widzów. Janek Piskorski przysłał zdjęcie figurki wyglądające jak ewolucja obrońcy dżungli. Gdyby tylko postacie z Bionicle ewoluowały jak Pokemony. Z kolei Karol Górski poeksperymentował designem Lewy, władcy dżungli, tworząc Lewę XL, wyposażonego w mnóstwo dodatkowej broni. Podoba mi się tutaj całkiem ta naramienna wyrzutnia rakiet, choć jak widzę te przyciski do wystrzeliwania, to aż mnie kciuk boli. Łukasz Sołtys podzielił się z nami zdjęciami aż trzech konstrukcji. Mamy tu przeróbkę klasycznego Toa Kopaki, która całkiem mi się podoba. Nawet te kończyny Toa Mata jako ręce całkiem tutaj pasują, choć ramiona wydają się przez to takie trochę małpowate. Moją ulubioną częścią tego moca jest tarcza, która wygląda jak coś, czym można się nie tylko bronić, ale i skutecznie atakować. Kolejny moc Łukasza, Tahuteridax, to całkiem ciekawy pomysł na fuzję dwóch klasycznych postaci. Mocek jest trochę przysadzisty, przypuszczam, że taka, zakładam, mroczna i złowroga postać fajniej by wyglądała z nieco bardziej ludzkimi proporcjami, ale widzę tu ciekawy pomysł i w większości niezły dobór kolorów.
Ostatni mocek tego autora to jego własna bezimienna bohaterka. Zgaduję po piaskowych akcentach, że jest to postać przypisana żywiołowi kamienia. Tutaj widać, że autorowi chyba już zabrakło nieco elementów, żeby utrzymać spójny schemat kolorystyczny, ale spodoba mi się tarcza na ramieniu, wyglądająca na energetyczną, no i pomysł na kuszę. Nie mogłem również zapomnieć o wspólnym zdjęciu moców wraz z pisemnym pozdrowieniem. Bardzo sympatyczny akcent. Dziękuję. Ciekawego, pokaźnych rozmiarów moca przysłał mój stały komentator Megarakshi. Jego praca, Mardak, to gigantyczny potwór złożony chyba z paru tysięcy elementów. Porównanie z oficjalną figurką Umaraka uzmysławia rozmiary tej bestii. Jakkolwiek brak tu kolorystycznego ujednolicenia, i tak jestem pod wrażeniem skali projektu i jego fajnego potworzastego klimatu. Po prostu super bestia, aż chciałoby się go pogłaskać. Coś innego od pozostałych kreacji prezentuje Putos Soldier. Oto efekt jego zabawy w programie LDD, LEGO Digital Designer, służącym do wirtualnego budowania. Jego bezimienny moc to spora krępa postać obwieszona bronią. Sylwetka wygląda całkiem fajnie, podobają mi się korpus i nogi, mimo że nie przepadam za wykorzystaniem masek jako elementów pancerza. Widać, że to postać stworzona do rozwałki, ale nie jestem zbytnio fanem broni. Są ostrza, piła, jakieś inne dźgacze. Troszeczkę moim zdaniem jest tego za dużo. Dopakowane uzbrojenie jest spoko, ale powinno też wyglądać estetycznie. Niemniej doceniam ilość włożonej wirtualnej pracy, zwłaszcza że Putos przygotował też modele w Bluerenderze. Osobiście nigdy nie korzystałem z tych programów, więc ich nie ogarniam, a zawsze podziwiam, gdy ktoś ogarnia coś, o czym ja nie mam pojęcia. Ogłoszenie o naborze moców do odcinka przykuło też uwagę Smitha z kanału Smith Mox. Jego kreacja, Ravenis, to duża, dopracowana figurka, zgrabnie łącząca elementy techniki Bionicle z CCBS. Moc jest spory, spójny kolorystycznie, po prostu kawał bardziej z tego sukinsyna. Muszę też przyznać, że mam pewną słabość do połączenia kolorów Gunmetal Grey z Dark Red. Taka moja osobista preferencja. Te kolorki grają mi zwyczajnie ze sobą. Dopracowanie, dbał się o szczegóły, stawiałem tego moca na mojej liście faworytów tego odcinka. Wracamy do pojedynczych zdjęć. Sub-Zero przesyła zdjęcie swojego moca Ignira i jego zwierzaka Karaata. Humanoid średnio mi się podoba, widać, że dawcą części był tutaj Umarak Łowca, ale widać to aż zanadto moim zdaniem. Jest to jakaś inwencja, co prawda, ale mogłoby być jej więcej. Za to Karaat, jako taki psowato-skorpionowaty zwierzak, jest całkiem fajny, bo widać w nim więcej od autorskiego konceptu. Bardzo estetyczną i ładnie cykniętą postać zbudował Xyro Nakilion. Głowa Rakshi jest co prawda mocno klasycznym motywem przewodnim wielu moców, ale nikt nie powiedział, że klasyka musi wyglądać źle, prawda? Ciekawe, że te neonowo-zielone akcenty, teoretycznie średnio pasujące do niebieskiego, wcale tu nic moim zdaniem nie psują. Chętnie zobaczyłbym więcej fotek tego moca.
Wojtek Adamowicz prezentuje swoją wariację na temat The Shadowed One, postaci z klasycznego okresu pierwszej generacji Bionicle, ubraną w formę CCBS. Jakkolwiek figurka dość podstawowa, autorowi udało się uchwycić sylwetkę i kolorystykę złowrogiego lidera Mrocznych Łowców. Nie rozpoznaję części, która robi za oczy. Czy ktoś może mnie oświecić? Bezimienna kreacja oscypka całkiem mnie zaskoczyła. Myślałem, że to tylko ot taki szeroki koksowaty koleś, ale nie. To jest koksowaty koleś z ukrytą drugą parą ramion. Po pierwszym zdjęciu nie spodziewałem się tego. Fajna rzecz. Żeby było ciekawiej, sam planuję zbudować moca w trochę podobnych klimatach, więc oscypek jakby mnie ubiegł. Cieszę się, że Wojtek Rzepiela przesłał mi więcej zdjęć swojego moca. Postać o imieniu Glaze została wymyślona przez zagranicznego mocera Wombat Combat Pictures. Praca Wojtka jest inkarnacją tamtej postaci, przygotowaną na konkurs Wombata. W mojej opinii to kolejny wyróżniający się moc w tym zestawieniu. Bardzo mi się podoba customowy tors, ładnie rozszerzający się na klacie w stylu rasowego Packera, dość niestandardowo rozwiązane ręce, broń, no i nogi, które choć proste, są obudowane wystarczająco, żeby nie wyglądać zbyt łyso. Wszystko mi w tym mocku pasuje, daję mu znak jakości. No i na koniec systemowy rodzynek, jedyny moc nie w całości bioniklowy i to na dodatek ciekawy. Mateusz Iwanek przedstawia swoją figurkę Pokemona Zygarde w swojej ostatecznej 100% formie, jednego z legendarnych poksów szóstej generacji popularnych gier Nintendo. Legowy Zygarde służy jako trzymaczek do gry na 3DS-a. Ciekawy pomysł i bardzo fajne wykonanie. W prostych legowych kształtach udało się autorowi ładnie odtworzyć sylwetkę tego Pokemona i jego kolorystykę. Fajne jest to, że figurka posiada artykulację. Jestem pod sporym wrażeniem tego moca. Sam nie wiem, czy potrafiłbym lepiej oddać te specyficzne kształty. Bardzo przyjemny, nerdowy gadżet. Gratuluję, Mateusz. I tym oto sposobem doszliśmy do końca tego zestawienia. Pierwszego materiału, którego jesteście jakby współtwórcami. Bo tym razem to wy napracowaliście się twórczo, ja tylko powiedziałem od siebie parę słów. Raz jeszcze dziękuję za uwagę i chęć współpracy. Odzew naprawdę mnie ucieszył i nie wykluczam kolejnych edycji moców od widzów. Był to ostatni film na kanale w tym roku. Mam nadzieję, że w nadchodzącym 2017 znajdę dużo czasu na dalsze prowadzenie obydwu moich kanałów. A wam, drodzy widzowie, życzę udanej sylwestrowej zabawy i szczęśliwego, pełnego przyjemnych niespodzianek nowego roku. Bawcie się dobrze i do usłyszenia!